Rys sportowy został, ten duch sportowy, to z czego właśnie Honda się wywodzi. Jeśli chodzi o niezawodność, to cały czas jest utrzymana na bardzo wysokim poziomie, co potwierdza ranking Autoświata. Drugi raz z rzędu właśnie Honda zdobyła pierwsze miejsce. No i jak widać właśnie sylwetka nawet naszego najpopularniejszego crossovera też można powiedzieć, że jest dosyć sportowo narysowana. Samo to powiedzmy wyróżnia jak tylne klamki, które są właśnie schowane. Auto czasami wydaje się, że jest trzydrzwiowym autem. Natomiast to jest samochód pięciodrzwiowy, samochód o bardzo właśnie przestronnym wnętrzu i dlatego też wybierany jest nie tylko przez osoby starsze, nie tylko przez kobiety, ale również przez rodziny. Dlatego w sprzedaży to na ten moment jest lider. Jest to samochód, który posiada silniki benzynowe. Bo wiadomo, że idą nowe czasy i od przyszłego roku w Hondzie już kupimy tylko hybrydy oraz silniki elektryczne. Natomiast jak ktoś chce jeszcze kupić silnik benzynowy, no to ma ostatnią szansę na dokonanie takiego zakupu. W H R V znajdziemy bardzo dynamiczny silnik jeden pięć turbo, sto osiemdziesiąt dwa konie o, oraz jeden pięć wolnosący, który jest bardzo niezawodnym silnikiem, no takiej powiedzmy legendarnej trwałości, no jak to zawsze o Hondzie się mówiło. Właściwości jezdne, trakcyjne wynikają głównie z tego ducha sportu, tak? Honda to przede wszystkim sporty motorowe, wyścigi samochodowe i cały czas jak gdyby ten duch w, sportowy w Hondzie jest. Teraz mam ostatni rok właśnie jeszcze w sprzedaży silniki benzynowe, od przyszłego roku to będą tylko właśnie hybrydy i elektryki. Na ten moment w gamie Hondy jest Honda C R V, która ma właśnie pełną hybrydę, Honda Jazz również ma pełną hybrydę i Honda E, która właśnie jest pierwszym elektrycznym samochodem na naszym rynku. Zasięg tego samochodu to są dwieście dwadzieścia dwa kilometry. Jest to zasięg dla auta miejskiego na pewno wystarczający, ponieważ Honda nastawia się na ten moment, jeśli chodzi o auta elektryczne, typowo na podróże po mieście. Natomiast jeżeli chodzi o podróże międzymiastowe, to do wyboru mamy właśnie napędy hybrydowe. Czas elektryków dopiero nadejdzie. Na ten moment bym powiedział, że na rynku motoryzacyjnym hybryda to jest teraźniejszość i na pewno tu będzie większy wybór. Honda E to jest takim właśnie pierwszym, pierwszą naszą reklamówką przyszłości. Honda w Gdańsku ma wieloletnią tradycję, jest jako jednym z pierwszych dealerów w Polsce. Od dwóch lat posiadamy nowy salon, do którego właśnie warto przyjść, zobaczyć, ponieważ panuje tutaj naprawdę bardzo przyjemna i kameralna atmosfera. Nowa lokalizacja sprzyja na pewno lepszej komunikacji, ponieważ my jesteśmy przy drodze szybkiego ruchu i naprawdę tutaj łatwo dojechać, nie tylko z Gdańska, ale również z innych Okolic regionów Pomorza. Każdy klient, który będzie zainteresowany zakupem samochodu, ma możliwość każdego auta przetestowania. Nasza lokalizacja też sprzyja oczywiście fajnym warunkom, fajnym możliwościom przetestowania samochodów, ponieważ mamy drogę szybkiego ruchu, mamy też tutaj właśnie drogi lokalne, możemy nawet po szutrowych drogach tutaj też pojeździć, więc w każdej możliwość, w każdych warunkach, czy chodzi o auto miejskie, czy auto typu S U V, możemy przetestować. Układ hybrydowy działa w ten sposób, że z zasady jedziemy cały czas na prądzie. Składa się tutaj właśnie ten układ z trzech silników: silnika elektrycznego, silnika spalinowego i generatora prądu. Działa to w ten sposób, że jadąc na elektrycznym, jeżeli brakuje nam prądu, uruchamia się silnik spalinowy, generator, przez, poprzez generator napędza koła, nadwyżkę prądu przekazuje do baterii. Jest to układ, który jedzie na elektryku do około stu na godzinę. Nie jest to dokładnie określone, jest to elastyczne w zależności od warunków jazdy, więc przy prędkościach autostradowych silnik przełącza bezpośredni napęd na układ benzynowy i wtedy już jedziemy na silniku benzynowym.
Jaką ma moc ten silnik?
Silnik przede wszystkim jest o pojemności dwa zero, o mocy sto osiemdziesiąt cztery konie. Te sto osiemdziesiąt cztery no to są, to jest moc silnika elektrycznego. Nie podajemy tutaj, nie sumujemy mocy, ponieważ tutaj nigdy silniki nie działają wspólnie. Albo jedziemy na elektryku, albo przy wyższych prędkościach na silniku benzynowym. System czterech kół tutaj jest cały czas aktywny, bo przy każdym wciśnięciu gazu częściowo przenosi napęd na tył i też wspomaga właśnie koła, które tracą przyczepność.
Jeździ, jeździ się bardzo dobrze, to znaczy ja czuję pełną kontrolę nad autem mimo powiedzmy ośnieżonej nawierzchni, więc yy, jako pierwsze odczucie yy, no jestem pod, pod dużym wrażeniem, bo ja mogę sobie jechać teraz pięćdziesiąt cztery na godzinę i yy, mam zaufanie do tego auta, że, nie mu-, yy, że to się nie poślizgnie, że, że to nie straci kontroli, więc po prostu yy, mogę się w pełni skoncentrować na przyjemności ja-, yy, jazdy.
Mamy y, trzy tryby dodatkowe. Jedziemy teraz na trybie y, takim optymalnym, bym to nazwał. Y, Natomiast możemy jeszcze wybierać jak tryb sport, jak tryb Econ, który tutaj troszeczkę zabierze nam mocy, ale będziemy ekonomicznie jechać, lub tryb E V. Tutaj jest zdecydowanie to jest nastawione na ekonomię jazdy i wykorzystywanie maksymalnie baterii elektrycznych. Tryb sport zdecydowanie tutaj pomaga nam w wykorzystaniu tego potencjału stu osiemdziesięciu czterech koni i załączając ten tryb, auto od razu będzie żwawiej reagowało na naciśnięcie pedału gazu.
Kamera cofania zdecydowanie przy tych wyższych autach ułatwia nam manewrowanie. Oprócz tego, że pokazuje nam obraz, to też możemy zmieniać tryby i na przykład widzieć rzut z góry, tak? Cofając powiedzmy do samej powiedzmy przeszkody, no tutaj widzimy, co do centymetra możemy cofnąć. Yy, oprócz tego też jest funkcja podczas cofania ruchu poprzecznego. Jeżeli auto będzie jakieś nadjeżdżało po boku, a my jeszcze nie będziemy go widzieć jako kierowcy, no to samochód będzie nas o tym informował.